Brykenmachen.
Bryken Czocheren Bryken. Dobry wieczór.
Dobry wieczór, dobry wieczór, cześć. Satyryk raz wybiegł na scenę z dowcipem ćwiczonym wcześniej. Ja nazywam się Kasia Chlebny.
Kochani, wyłączcie, wyłączcie komórki.
On, wbrew pozorom, nazywa się Arkadiusz Lipnicki.
Szwagier.
Z wyjątkiem komórek szarych.
Ten tutaj, jak widać, nazywa się Piotrek Plewa.
Jak widać.
Jak widać. Ten z zębami. Uśmiechnij się, Piotrek.
<laughs>
Panie, to po lewej to rysa czy tir?
Jaki tir?
Ten z brodą nazywa się, jak widać, Grzegorz Kliś.
A ten z brodą? Takie są fakty.
Takie są fakty.
Mamo, chciałem ci powiedzieć, że dobrze zagrałem.
Przekaż dalej.
Jestem prawnikiem pana Antoniego Nowaka. Mój klient obraził pana Boga następującymi grzechami.
Dla Rafała Kmity, Rafał, błędów było bardzo mało. Owszem, były, ale kierunek był słuszny.
Słuszny.
Wtorek, czwartek, piątek, święto, tempo, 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 tempo.
Słuchajcie, zagraliśmy przed chwilą spektakl w Mińsku i powiedzmy to szczerze, ty też to powiedz, pojechałeś na motorze, a my tutaj jechaliśmy jakimś takim busem naszym, który mamy taki wypożyczony oczywiście bus i jechaliśmy tym busem i całą drogę padały okropne słowa.
Busem.
Przeklinaliśmy nieprawdopodobnie, że Mińsk.
Oto statystyczny polski szwagier.
Bo jechaliśmy 7 godzin z Krakowa.
I nawet takie słowa padały. 7.
Korki.
No, ale nie Mińsk, tylko tiry.
No to, ale co, ale nie myślałeś sobie Mińsk?
Tiry.
Nie, Mińsk, okej, ale tiry, tiry.
A ja myślałam. Nie, a ja właśnie myślałam, że Mińsk, bo 4 ronda po drodze i każdy zakorkowany.
Ostatnio zrobiłam sobie pierwszą w życiu depilację i okazało się, że mam krzywe nogi.
Ale przyjechaliśmy na miejsce i po tym występie myślę sobie Mińsk, Mińsk.
Warto było.
Tak sobie myślę, Mazowiecki. Rewelacyjna publiczność.
Bardzo dziękujemy za przybycie mińskiej publiczności i za świetną zabawę.
Marek to zupełnie jak mój wnuczek, z tym, że on ma na imię Bartek.
Tak. Tak?
Naprawdę inteligentni ludzie i o takich nam chodzi.
Super inteligentni. Bardzo im się podobaliśmy.
Najbardziej inteligentni byli ci, którzy przyszli po autografy.
I sowicie, rzęsiście czochrali brawa.
Wszyscy troje. O, jeszcze czekają w kolejce po autografy.
Jeszcze czekają.
Ja uważam, że takie grania w Mińsku są potrzebne i wskazane.
W Mińsku.
Bo gdyby ich nie było, nawet nie można by było powiedzieć, że się odbyły, a szkoda.
Ja wyliczyłem, że codziennie połykam 10 tabletek.
To jeszcze nic. Ja codziennie połykam 25 tabletek.
Nie, to jeszcze nic. A.
To tylko do śniadania.
Nie, super publiczność. W ogóle zobaczyliśmy tych ludzi, myśleliśmy sobie, jacy oni będą w tym Mińsku. I się okazało, że są rewelacyjni.
Takich w Krakowie nie.
Naprawdę. Nie, my w ogóle nie mamy publiczności w Krakowie.
Nie, właściwie omijają nas tacy ludzie, jak są w Mińsku. W Krakowie ich nie ma.
Jedno spojrzenie już jest twój, pani mnie wpadła w oko głęboko, jak żyć bez pani, wolę sznur.
To były ptaki bredzące z grupy Rafała Kmity. Dziękujemy bardzo.
Bardzo mi miło! Przepraszam, że nie podaję ręki, ale to z przyczyn obiektywnych.
Dla Państwa mówił Piotr Plewak, Katarzyna Chlebny, Arkadiusz Lipnicki i Grzegorz Kliś.
I tak wyglądamy jeszcze trzeźwi.
Spróbujcie zaklaskać. Śmiech, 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 śmiech. Spróbujcie zaklaskać. Śmiech. Dla wszystkich niezorientowanych wystąpiła przed Państwem grupa Rafała Kmity z Krakowa.
No oczywiście, że pozdrowienia. Pozdrowienia dla wszystkich.
Dla TVN-u, dla Polsatu, dla lokalnej telewizji oraz dla całego Mińska Mazowieckiego.
<laughs> I dla burmistrza.
Szanowni Państwo, pragniemy z całego serca, całym swoim
Niech daje pieniądze na kulturę.
Dyrekcji podziękuj.
ciałem,
<laughs> I tu bym nie ryzykował.
Dyrekcji podziękuj.
obfitym, podziękować dyrekcji, podziękować wszystkim organizatorom tego wspaniałego przedsięwzięcia, w jakim mogliśmy uczestniczyć. I przede wszystkim podziękować Wam, drodzy mieszkańcy Mińska Mazowieckiego, że tak pięknie potrafiliście ugościć nas tutaj i na dodatek dostaliśmy ciasteczka, kawę, zimne napoje bezalkoholowe. No ale to już możecie poprawić się na następny raz.
I nawet jeszcze garze dostaniemy prawdopodobnie.
Prawdopodobnie, nawet.
Jesteśmy bardzo zadowoleni, naprawdę.
Pan to jakoś powycina i zmontuje, nie?
Właśnie, pan se to wytnie.